9000 litrów wody na pokładzie na bazie pojazdu Scania. Armata wodna Tajfun. Pojazd ma możliwość samogaszenia w momencie, w którym zostaną użyte środki łatwopalne, pojazd zostanie obrzucony środkami łatwopalnymi, jest w stanie sam się ugasić. Dwie armatki wodne, które wykorzystują wodę do tego, aby przywrócić naruszony ład i porządek. Dzisiaj, drodzy Państwo, nie tylko woda leci z chmur, ale również z naszej armaty Tajfun. Sterowanie armatkami wodnymi odbywa się ze specjalnej konsoli i pulpitu, którym steruje operator. Wszystko jest zautomatyzowane i sterowane za pomocą specjalnego joysticka. Operator systemu ma podgląd poprzez kamery na monitorze i jest w stanie widzieć, co się dzieje wokół pojazdu pod kątem 360 stopni. Specjalny lemierz na przodzie pojazdu służy do usuwania przeszkód, które znajdują się przed pojazdem. Drodzy Państwo, Tajfun. Bardzo serdecznie dziękujemy za pokaz. Pojazd jeszcze raz się wycofa, zaprezentuje się przed Państwem.
Bardzo serdecznie dziękujemy policjantom Oddziału Prewencji Policji w Poznaniu za przygotowany pokaz, za to, że do nas dotarli. Dziękujemy wszystkim, którzy zaprezentowali się dzisiaj przed Państwem, zarówno Centralnemu Pododdziałowi Kontrterrorystycznemu.